Jeśli kiedykolwiek chcecie mieć własną firmę, to musimy porozmawiać o błędach początkujących przedsiębiorców i rzeczach, które każdy powinien wiedzieć, zanim założy własną działalność. Pierwszym błędem jest samo założenie działalności. Wiele osób, kiedy tylko zdecyduje się na prowadzenie własnej firmy, to od razu leci do urzędu, żeby zarejestrować własną działalność. Często nie mają jeszcze nawet żadnego klienta albo mają tylko jedną, pierwszą osobę, która chce im zapłacić. Każdy chce wyglądać profesjonalnie, jak poważna firma, no i nikt nie chce mieć problemów ze skarbówką i stąd takie wyrywanie się do zakładania działalności. Jeśli jednak nie mamy pewności, czy znajdą się kolejni klienci i czy ten pierwszy klient to nie jest przypadkiem jakiś łut szczęścia albo przypadek, lepiej wstrzymać się z formalnym otwieraniem działalności. To są pewne problemy, bo musimy płacić ZUS i księgowość, a jeśli mamy tylko jednego klienta na przykład 1000 zł i później mamy opłacać te rzeczy, szukając kolejnych klientów, no to trochę bez sensu. Równie dobrze przy takim pierwszym kliencie możecie wykonać taką usługę na umowie o dzieło czy umowie zlecenia. Wiele firm nie będzie miało z tym problemu. Dokładnie tak postąpiłem, kiedy kilka lat temu na zlecenie jednej fundacji przygotowywałem kilkunastoodcinkowy podcast. Mimo że było to zlecenie na dolne, ale jednak kilkadziesiąt tysięcy złotych, nie zakładałem własnej działalności, a zamiast tego zrealizowałem cały projekt na umowie zlecenia. Jako że byłem studentem poniżej 26 roku życia, to było też to bardziej korzystne podatkowo, bo mogłem skorzystać z ulgi dla młodych. Dodatkowo zero ZUS-u czy księgowości. Może wyglądałem nieco mniej profesjonalnie, ale kogo to interesuje? Nie zmieniam zdania i jeśli zaczynałbym od zera, to nadal, dopóki bym nie musiał, nie rejestrowałbym działalności. Nie ma się co spieszyć. Jako wskazówkę powiem jeszcze, że kiedy już faktycznie rejestrujemy działalność, to najbardziej korzystne jest zrobienie tego drugiego dnia miesiąca. Powoduje to najdłuższe korzystanie z obniżonej wysokości składek ZUS i w praktyce zaoszczędzenie kilkuset złotych, bo do ulgi wlicza się jedynie pełne miesiące. Zaczynając drugiego dnia nie mamy pełnego miesiąca, dzięki czemu z ulgi będziemy mogli korzystać przez prawie 7 miesięcy. Jeśli doceniasz tę praktyczną wskazówkę, to pamiętaj o zostawieniu łapki w górę dla YouTube'owego algorytmu. Drugi błąd to skupienie się na pozorach. Wiele osób zaraz po zarejestrowaniu działalności albo nawet jeszcze przed tym zaczyna poważnie zastanawiać się nad nazwą firmy, nad tym, jak będą wyglądać wizytówki i czy strona internetowa będzie ładna. Znowu wiele osób myśli sobie, że potrzebuje tego, żeby wyglądać profesjonalnie i być branym na poważnie, ale to nieprawda. To są wszystko istotne rzeczy, ale nie na tym etapie. Zakładając firmę, mamy jedno tylko zadanie, które jest ważniejsze niż cokolwiek innego. Tym zadaniem jest pozyskiwanie nowych klientów. Wszystko, co nie jest z tym związane, jest rozpraszaczem, który tylko spowolni nasz rozwój. Jest to prawdziwe praktycznie zawsze, ale szczególnie istotne dla firm usługowych. Bez klientów nie ma firmy i trzeba o tym pamiętać. Trzeci błąd to brak poduszki finansowej, szczególnie jeśli zaczynamy jakiś biznes usługowy, a już w ogóle jeśli jest online, gdzie nie mamy jakichś dużych inwestycji na start, to łatwo jest zapomnieć o tym, że warto mieć solidną poduszkę finansową, rozpoczynając takie przedsięwzięcie. Może się jednak okazać, że firma nie będzie działać tak dobrze, jak zakładaliśmy, a przynajmniej nie od samego startu. No a ZUS trzeba przecież z czegoś zapłacić, nie mówiąc już o tym, że trzeba też coś jeść i ogólnie jakoś żyć. W dodatku brak poduszki finansowej może sprawić, że zaczniecie oszczędzać na rzeczach, na których nie powinniście oszczędzać, jak na wsparciu specjalistów, narzędziach, edukacji czy nawet klientach. Posiadanie finansowego zabezpieczenia pozwala też myśleć bardziej długoterminowo i podejmować większe ryzyko, a to najpewniej bardzo przyspieszy rozwój naszej firmy i sprawi, że zajdziemy z nią zdecydowanie dalej. Nadal ten punkt bardzo zależy od waszej sytuacji życiowej, bo jeśli macie 18 lat i mieszkacie u rodziców, to będziecie potrzebować znacznie mniejszych zasobów finansowych, o ile w ogóle. Z drugiej strony głowa 3-4 osobowej rodziny, która zdecyduje zamienić etat na własną działalność, pewnie powinna odłożyć naprawdę sporą kwotę rzędu nawet rocznych wydatków całej rodziny. W każdym razie warto ten temat przemyśleć i zastanowić się nad nim. Wiemy już, czego nie robić, zaczynając własną firmę, ale w takim razie od czego należałoby zacząć? Odpowiedź na to pytanie znajdziecie w kolejnym odcinku na playliście Biznes dla początkujących. Zapraszam Was tam serdecznie i do zobaczenia po drugiej stronie.